Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w Rocket League na moim kanale. Kolejny odcinek, bo ostatnie przyjęcia są naprawdę, naprawdę dobre. No ale dzisiaj nie koszykówka, a hokej. Razem ze mną jest Dev i N2jxiom.
Siemanko.
Cześć, witajcie, siemanko.
I co? Przechodzimy do gry, mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, moi drodzy, zrobiliśmy się jeszcze jako jedna drużyna, mamy wszyscy te same flagi, tylko nasze czapeczki się różnią, mamy wszyscy kolory niebiesko-czarne i czerwono-czarne, jeżeli jest inna drużyna. Także, no, reprezentujemy jeden zespół. Zobaczymy, jak nam pójdzie właśnie w tym ustawieniu.
Tak jest.
Dokładnie.
Dobra, pamiętajcie też, moi drodzy, jak to oglądacie teraz, że nagraliśmy jeszcze odcinki do Deva i do N2jxioma, także jeżeli chcecie więcej Rocket League, to oczywiście ich odwiedźcie. O, czekaj,
Zapraszamy bardzo
O, już pierwsza
czekaj.
serdecznie.
sytuacja. Wbijam.
A!
Dawaj, dawaj! Nie!
Dobra,
Jak to wybił?
Nie, no to rozwalili.
zablokowałem cię, nie? Sorry, Dev, sorry, no ale nie wiedziałem, gdzie ty jesteś w sumie.
Spoko, spoko, dobra, nie sprawa. Dobra.
Dobra, czekaj, bo tu jeszcze jest piłka u nich.
Oni chyba sami to wrzucą teraz, patrz.
No!
A!
Nie! Ej,
Prawie, prawie,
Nexon, ktoś mi
znowu ten koleś to tyknął.
prawie, prawie.
przeszkodził teraz chyba, Jacob.
Nie, to ten, ktoś to wybronił tam.
No ja to strzeliłem, ale nie wiem, czy to...
Ja to strzeliłem chyba w ciebie.
No, możliwe.
Ej, uwaga panowie, uważajcie, bo tam ktoś z kontrą leci.
Dobra, wracam, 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 nie zdążę. Zdążę?
Właśnie.
Kurde, jak to podbili. Uwaga. Dobrze, super, sam to wybili.
Dobra, super.
O, sami sobie wyrzucili. Dobra.
Zbieram boosty i czekam na wrzutkę.
Ja też. O kurde,
Nie!
Aj.
zablokowali. Dobra.
Czekaj, Dev, zatrzymaj to.
Dev.
Super, dobra.
Zatrzymałem.
Znaczy, trochę tobą zatrzymałem, ale jest okej.
Do góry. I teraz... Fuck, ale mi ktoś...
<clears throat> Może być i tak.
<laughs>
Uwaga, uwaga, nie! Jest, dobrze się sobie.
Dobrze, zablokowali.
Jezu, bor, co za Meksyk tu się podział.
Zbieram boosta.
Dobra, to weź go.
Aaaa!
Tu masz jeszcze jednego po lewej. Czekam na wrzutkę. Next weź to tam.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, bo to nie jest takie łatwe. No ty, jak ten...
Dobra, uwaga. Nie!
A! Fuck.
Rozwalili mnie.
Znowu są kolesie, którzy mają auta z dodatków.
Ej, ale panowie, musimy ten.
Nie obrażaj kolesi z autami z dodatków.
Bez kitu, ty masz się trzymać poziom, wydajesz pieniądze na tą grę.
<laughs> Musimy uważać, jeżeli wracamy wszyscy do obrony, pamiętajcie, nie ma ten. Jak nie macie boosta, to szukacie szybko i lecicie. Dobra, N2jxiom i Dev lecicie.
Ja lecę.
Lecimy.
O, okej.
No jasna dupa, ktoś mi dzwoni do domu.
Ej, no. Dobrze, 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 dobrze. A, fuck, strzeliłem.
Dobra, ja tam wlatuję w to. Moja?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wrzutka. Zdążę? Nie zdążę! Wybić, nie bić. Dobrze, tak, weszło.
Nie!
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 Nie! Wybili to, wybili to!
Ja pierdzielę, serio, ona się odbiła dwa razy od słupka, nie?
Kurde, mi ktoś do domu się dobija.
Mikołaj.
Trudno.
Mikołaj w maju.
No nie wierzę.
Dobra, wybiłem.
Okej, sami sobie wybili.
I znowu mnie rozwalił. Be pro gamer.
Dev, Dev, wybij to!
Przeleci przez całą ramkę? Nie, idealnie się zawinie. Ale...
O, idealnie.
Dobra. Nie!
Nie, nie wpadnie, nie wpadnie, nie wpadnie, spokojnie.
Nie padnie.
Sorry, Dev, przepraszam.
Spoko, nie ma sprawy, ten, rozumiem cię. W pełni.
<laughs>
Z wrażenia mnie ten puknąłeś, tak? <laughs>
<laughs>
No, wybijać, wybijać to,
Ja tu panowie na kontrę czekam jak coś.
No, dobra, z Nexem troszeczkę się pozderzaliśmy.
No ale daliśmy radę. Efekt jest zamierzony. Chociaż teraz niekoniecznie. Dev,
Uwaga, poszło.
Dobrze, świetnie, Dev.
zarąbiście.
Świetnie, świetnie.
Jeszcze raz na wrzutkę, na wrzutkę, pany. Nie, nie pójdzie. Chociaż?
Chociaż...
Nie. Źle leciał. I teraz Jacob?
Nie, jak to zablokował?
Nie, kurde, sorry.
Kurde, masakra, no.
Nie, to nie zablokował, nie. O, fuck.
Dobrze, świetnie.
Jest, świetnie, Nexium.
Ale interwencja teraz.
Stary, podniebna interwencja.
O, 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 o.
O kurde. Kto to tak podbił?
Brzmi jak tytuł jakiegoś taniego filmu pornograficznego.
Ja.
Podniebna interwencja.
<laughs>
<laughs>
O, o. O, Jezus, ale mieliśmy teraz szczęście, że on nie trafił.
Masakra, no. Dobra, patrz. Nie! On to podbił, czy ja jestem taki warzywem?
O, panowie, panowie, Dev, Dev. On to zniszczył mnie, super.
Dobra. Wrzutka.
Dev, dawaj, ogarniesz co.
Lód, wrzutka. Patrz, idealna, stary, to musi być bramka.
No, masz, masz to, masz to.
Tak
Tak jest!
Jest!
jest, Nexium,
Pięknie,
Stary,
brawo.
Nexium.
asysta idealna, nice.
Super. 1 do 1.
Ale to, uwaga, ale to Dev zrobiłeś, pięknie, muszę powiedzieć.
Wykańczysz takie akcje, to czysta przyjemność.
Trójkę wykiwałeś.
Kupił dodatek i od razu widać, że już lepiej gra.
No. Teraz już nie wypada warzywić.
<laughs>
Dokładnie, dobra, lecimy.
Ja lecę.
To już nie strzelaj do tyłu, proszę.
<clears throat> O, nasza?
<laughs>
Nie, nie nasza. Kurde, gdzieś tam próbuję.
Nasza, nasza, nasza.
Nasza, spokojnie.
Z góry nasza.
Super.
Patrz, oj!
O, moja?
Ktoś to uderzy z góry?
Ja. Kurde, za szybko, źle przeliczyłem.
No tak średnio bym powiedział.
Moja? Nie moja.
Ciekawe, kto mi się próbował dostać do domu.
Złodziej.
O kurde.
O, żeż cholera.
Wolałem to przepuścić.
Dobrze.
O, dobra.
Okej.
U kogoś
Dobra.
Dobra.
policja, do mnie się do domu wbijali.
O, nie! Kurde, ale to zepsułem teraz. Ona tak fajnie leciała w kierunku bramki.
O, super Jacob. Nie!
Nie, nie wejdzie, nie wejdzie, nie wejdzie, spokojnie.
Dobra, nie wchodzi. Jest straszny kocioł tutaj.
O nie. Jezus.
Dobra, wybite.
Jest! Na szczęście się pomylił strasznie.
Wybite.
Dobra. Uwaga!
Super!
I teraz ktoś niech to uderzy.
Nie super, fuck.
Super, Jacob.
Ej, leci dośrodkowanie.
Widzę, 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 czekam.
Tylko że jest chyba za słabe, chociaż...
No, no, no!
Nie!
Nie!
Zbierałem boosta, cofałem stary po boosta do tyłu.
Fuck, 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 fuck.
Jak nie masz boosta, to skacz, pamiętaj.
Ale, no, tak. Uwaga. W kierunku bramki leci. Dobrze, brawo.
Epic
I kontra,
Dobra, super, Jacob.
save, dobra.
kontra.
No, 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 Next.
Super, samobój będzie. Nie. Tak.
No!
Nie, patrz.
Tak! Nie!
O, fuck.
Jezu!
20 sekund, panowie. Tylko nie teraz.
Wybijam to, wybijam to, wybijam, nie wybijam. Uwaga, nie wiem gdzie jestem.
Nie pozwolić, nie pozwolić, wybijać to. Dobra, wybiję, wybiję! Dobra, poszło.
Tak, super.
Dobrze, świetnie.
Daj
Dobra, dobra, dobra.
Matko boska.
panowie, 10 sekund, jeszcze jedna akcja.
Dawaj, dawaj, lecimy na to. Lecimy na to, lecimy na to.
Wszyscy!
Oni tego nie obronią.
Wszyscy!
Czekaj, czekaj.
Nie!
Tak!
Tak! Nie!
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 Jezu!
Nie! Nie,
Nie!
Matko Boska!
dobra, dobra, wracamy, wracamy, ja lecę, ja lecę.
Ja zostaję.
Nie, to ty powinieneś deflecieć.
Jakim cudem? Stary, bo ja cały czas tak z tyłu, to wydaje mi się, że ma zostać.
Dobra, cicho, cicho, cicho.
To mów, że jesteś za mną. Jesteś.
No ej, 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 ej.
Dobra, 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 wbijam.
No, no, Jacob, Jacob,
Tak!
Nie!
nie!
Nie.
Kurde, no poprzeczkę.
<clears throat> Dev.
Ej, uwaga! Nie, to będzie bramka chyba.
Nie, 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 to nie będzie bramka.
Nie, nie, to nie może być bramka.
Patrz.
Nie!
Ja pier...
Nie!
Aj, shit.
BWH, kurde. Za dobrze.
A to moja wina była chyba.
Ale kurde, tyle sytuacji zepsuliśmy, masakra, no.
Ale pięknie koza wygląda, Jezus Maria.
Next up, next up.
Jaram się.
Ja to jakoś zmontuję.
Stary, jaram się.
<laughs> Jezu, jak ta koza wygląda. <laughs> Ej, stary, jakiś filmik z YouTube'a podkleić.
<laughs>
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 Stary, ale to naprawdę efektowniej, tak estetycznie w sumie nawet. Ładnie się
Estetycznie.
Dobra.
komponuje z kapeluszem pirackim. Ej, nie, czekaj, bo ja zdjąłem flagę Polski. O nie, Matko Boska.
To stary, wypadasz z ekipy w tym momencie.
Zaraz to naprawię. Ale ta koza taka ładna.
Dobrze, dobrze, bardzo ładnie.
No, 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 no. Świetnie. No ej.
Nie, nie trafiłem w to!
Nie! Tak!
Jest, jest.
Samobój!
Boże, jestem idiotą!
Jakim cudem ja to strzeliłem?
Nie, Dev strzelił.
Nie mam pojęcia, patrz na to, a...
Co?
A patrz, bo ja to uderzyłem.
Nie, bo jest moja asysta, jest moja asysta i patrz.
Ja to uderzyłem, to.
No i tego nie dotknąłeś, Nexium.
Patrz, jak się tu minąłem. Patrz, jak się tu minąłem.
Znaczy on mnie nabił w momencie, kiedy...
Ty to jest... Nie, nie. No tam na samym początku, przy naszej
No.
I to przez cały czas...
bramce.
To już, no dobra, no nic.
Wyleć się, wyleć się.
Oj, słabiutko. Ale stary, słaba piła, nie? Dobrze, brawo. Sobie boosta zbiorę. Lecę! Bramka.
O, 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 pięknie.
No, a ja tak ładnie już tam leciałem.
2-0. Ale
Patrz, patrz, ja tu nie dość, że obroniłem, to jeszcze tutaj wyszedłem z kontrą.
ładny long shot ogólnie, nie? Bardzo ładny.
I to nagle się podłącza do rejsu.
No, Nexium chciał mi bramkę zabrać.
<laughs> No chciałem ci zabrać brameczkę, ale się nie udało.
Ja lecę.
Dobra, też. Okej.
Oj.
Aj.
Wybite.
Super.
Dobrze, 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 spokojnie.
Brawo.
Leci w bramkę.
A, myślałem, że teraz ja komuś tak zrobię.
Dobra, na wrzutkę pocisnę.
Jestem, dośrodkowanie.
A.
I teraz, dobra, idź ktoś na wrzutkę, ja ją rzucę. No, ja nie wrzucę.
Co ja zrobiłem? No, no, no.
Okej.
Nie, Boże,
Nie, nie wejdzie!
Nie, nie.
Wybiłem to. To szło
stary!
O.
bramkę. To szło bramkę.
No wiem, no bo ale ja tu miałem wybijać, ale ty to tyknąłeś ten, przede mną.
Kontra. Uwaga.
O, cholera jasna, przeskoczyłeś nad krążkiem.
Co tu się stało teraz? Jak ja... No. Dobra, ale dobrze, okej, jest okej.
Sorry, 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 sorry.
No ja się już wróciłem.
Dobra. <laughs>
Okej.
No, panowie!
No nie, za mocno, za mocno, za mocno.
Za mocno, no. Dobra, spróbuję wrzucić.
No sorry.
Leci wrzutka, panowie, idealna, patrzcie.
Leci.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie do końca idealna.
A, szkoda, szkoda.
Jaka kontra leci. Wracam.
O, ale patrz!
Jest.
I to będzie bramka! Nie, tam ktoś stoi z tyłu, shit.
Ładnie, ładnie. O kurde.
Ojej.
O, ale mnie wyrzuciło, dlaczego?
Dobra, przeleci całą bramkę. I teraz będzie z drugiej strony.
A, dlaczego boosta nie zabrałem?
Okej. Dobra, spróbuję wrzucić, Jacob? Nie, kurde.
No, a. Nie, za... Mhm. Nexon, zatrzymasz to czy nie?
Ta, no kurde, nabił to drugi.
Brawo. Super, Jacob. I teraz ja? Nie.
Dobra, czekajcie, wykiwaliśmy ich trochę, albo nie, sami się wykiwaliśmy.
Sami się wykywaliśmy.
Brawo.
Ale dobra, jest jeszcze Jacob, jeszcze...
Chociaż, czekaj. No.
Nie, nie trafiłem, Dev!
Nie!
O fuck, fuck. Zniszczyć ich, niszczyć ich.
Zajej. Zostaw. I teraz.
Dobra, nice, ale muszę się ustawić dobrze.
Czekaj, mam to, mam to, mam to, mam to, zostaw.
Tak!
Brawo, gol. Tak jest.
Dobrze, ładnie, dobra.
3-0.
Kurde,
Mi się trzeba mówić sobie, żeby ten, że jak ktoś chce strzelać w takiej sytuacji.
ale się wydarłem do mikrofonu, przepraszam bardzo wszystkich widzów, którzy słuchają w słuchawkach, przepraszam.
<laughs>
Ale głupio mi tak aż po prostu się zrobiło.
Ej,
Zostaję z tyłu.
Dobra.
dlaczego mi zatrzymało ten nagrywanie? What the fuck?
Jak, że co?
Fuck. No dźwięku ten nie nagrywało mi z jakiegoś powodu. Fucking.
Shit.
Ale...
Gol! Nie.
Dawaj, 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 dawaj.
Co, z kamerki same audio dasz, czy jak?
Nie, nie, znaczy nie nagrywało mi od 12 minuty jakoś, nie wiem czemu.
Gol. Nie. Aj! Myślę, że tak źle ten.
Zaraz zobaczę, ile straciłem przez to.
Uwaga. Może być bramka. Super. I teraz.
Według
Aj!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
mojego miernika ja puściłem nagrywanie od jakichś 16 minut, więc...
No zobaczymy zaraz. Dobra, nieważne, gramy, gramy.
Wbijam tam jak coś.
No!
Aj, szkoda, szkoda, szkoda.
Jeszcze raz, czekaj. Nie! Kurde, zły kierunek. Ajajaj.
No nie.
Muszę boosty pozbierać.
O cholera, dobra, udało się.
Nie, jest okej, okej. O.
Gol!
Ale, no dobra.
Brawo.
Tak też można. Jacob trochę zdominował chyba to spotkanie.
Tak jest.
Z kapelusza.
No, z kapelusza. Tu troszeczkę szczęścia, ale no.
A tam.
To są umiejętności.
Okej.
Dobra, ja...
No, wyleci się, ja jestem z tyłu.
Ja lecę.
Ta.
Super. Nie! Czemu się tak źle odbiło? Ale tam i tak nikt nie wie. Stary, oni wszyscy za piłką jeżdżą. Znaczy za krążkiem.
No sorry, Jacob.
Wrzutka?
Ten jak pojawił się jak Filip z Konopi.
Gol! Nie! Dobrze!
Masz.
Super!
Ten co robi, robi co chce. <laughs> Na wstecznym sobie strzela.
No. Ale teraz ładnie, ładnie wyszło to wszystko. Cała akcja fajnie wygląda.
Koleś trochę tam desperacko próbował na wstecznym bronić.
Tak jest! No, 5-0, no panowie, ładnie poszło. Nexium lecisz?
O. Gol. Nie! Wrzutka, uwaga! Chociaż jeszcze raz.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Gol.
O! Ale wkręcił to!
Stary, jak Bale po prostu to strzeliłeś, kurde.
Ale to wkręcił.
Troszkę jak Maicon, chyba w Lidze Mistrzów on tak strzelił, nie?
Strzeliłeś?
Z linii.
To Bale przecież teraz strzelił tak podobnie, że z prawego z prawego skrzydła w lewe okienko.
No.
Ale to rykoszet był, nie?
A chyba nie chciał tak strzelić, ale...
Ale kiedyś był tak, że z Maiconem on
No, rykoszet.
Ale tu też był rykoszet, więc spokojnie.
wbiegał z akcją i tak z fałsza dośrodkował i ta piłka do bramki weszła. Nie wiem, czy pamiętacie tę bramkę.
No jak centrostrzał Legii.
O, uwaga, wrzutka.
No, to jest dobre, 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 dobre. Ale...
Nie miałem nitra, nic.
Aj, szkoda.
Dobra, jeszcze raz ja to spróbuję zbić.
Dobra, idę na ten, na strzał.
Nie, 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 nie ma opcji. Gdzie się odbiła.
Pamiętajcie, że można też zawsze ustawić się przed krążkiem, co automatycznie blokuje wszystko, nie?
Mhm.
Nie zawsze trzeba go jakoś wybijać specjalnie, tylko czasem wystarczy się ustawić na krążku.
Ale kurde, z boostem pocisnął teraz. Uwaga! Będzie honorowa? Nie.
Nie.
Brawo.
Nie, nie ma nic.
Już wyszli niektórzy.
Ojej, oj.
Pięknie, tak jest.
No nie wszyscy już wyszli. Po co pozamieniać? A teraz odblokowałem jeszcze rogi, stary ten łosia, no to jest coś pięknego.
Sorry, pomyłka.
Dobra, nie wiem, kto leci.
Chyba O, dobrze.
Wszyscy. No i okej, spokojnie.
Próbuję to zbić, uwaga! Wrzutka.
O, nie, nie ma mnie tam, nie ma mnie tam.
Taktyczny zamęt.
Ale
Mnie też nie.
Nie, Jezu!
świetna piłka.
Minąłem się z tym.
Ja! Gol!
Pyk!
No, no ładnie, Jacob. No ja się strasznie z tym minąłem.
Ładnie, bardzo ładnie. Dobrze. Ale powiem ci, że ten. Ostatnio fajne wrzutki ci coś tutaj prezentuję, zobacz. Wcześniej miałem dwie asysty, teraz znowu na początek jedna.
No.
W 11 sekundzie.
Racja, racja.
Ładnie, ładnie.
Dobra, no to wy panowie lecicie do tego.
Tak. Jacob?
No, Jacob, musisz wjechać.
Wjeżdżam z buta.
Wrzutka?
Jednym strzałem wyłamuję zamek. No, tyknąłem to. O, dobra.
Sorry.
Zamieszanie, zamieszanie.
<laughs>
Ja już nawet nie komentuję, Dawidzie, ja już nawet nie komentuję.
Gol? Nie. Jakby stary to wpuścił, to by był takim warzywem.
O!
Już widziałem, jak on odjeżdża tutaj.
O fuck. O nie.
Wow.
Tyknąłem.
Zatrzymaj. Na drodze stań temu. Dobrze.
Dobra, wybiłem, wybiłem.
Teraz.
Co tu się stało teraz?
Super! I te wrzutka.
No, no panowie, mamy kontrę, mamy kontrę. Zniszcz go ktoś.
No, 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 panowie.
No, idealnie, idealnie. O kutu, ktoś we mnie walnął.
Ale mnie wybił ktoś.
Gol!
Jest. <laughs>
Ale jak to wpadło w ogóle, nie, to nabiłeś tego typa i to się od niego odbiło.
No.
Widziałeś to? Patrz.
Jeszcze backward goal zostałem.
Patrz. Patrz na tego typa.
Ja tyłem strzeliłem.
<laughs>
<laughs>
Lol.
Jeszcze tam mnie potem zmasakrował. Co? No widzisz?
Ale mi leci na szczęście, więc jest wszystko w porządku.
Dobra, odpaliłem po raz drugi nagrywanie audio. No tak.
A zapisałeś tam to, czy co?
Odpaliłem po prostu szybko nowy plik w Audacity i tyle. O, mam asystę.
O.
To panowie teraz tak, jako że strzeliśmy asystę, to klaśnijmy na 3, 2, 1, że Jacob mógł sobie to zsynchronizować. 3, 2, 1.
Raz, dwa, trzy.
Super klaśnięcie, bardzo lubię klaskać takim synchronicznie.
Ja też. Dokładnie.
Dobra, będę musiał wycinać sceny, super.
Dziwne. Nie, nie będziesz mógł, tylko po prostu na chwilę zamilknę. Ale to ja to ogarnąłem chyba szybko, tak mi się wydaje, bo mi się odpaliło nagrywanie od razu. Znaczy...
A po tamtym meczu patrzyłeś, jak byłeś w tym? W lobby?
Tak, ja mam 20 minut ponad nagrane.
Nagramy 25. <laughs> Ja też, ja mam ten sam błąd, stary, więc ja się...
Nie! Znowu mi nabił, super.
O!
<laughs> Ja tylko strzelam!
A
Jacob co
O nie.
ja asystuję, wy
forma w ogóle.
Patrz, patrz, patrz jaki gol, stary, ja przez przypadek się tak wybiłem.
strzelacie.
No już mamy, już wychodzą. Patrzcie.
Ty stary, to jak na jakichś profesjonalnych poleciał z kosmosu.
No.
Teraz nazwij odcinek przez przypadek się tak wybiłem, będzie chodziło o to, że masz prawie 300 tysięcy subskrypcji. <laughs>
<laughs> Wybiłem się przez przypadek. N2jxiom.
Nie! Boże, co?
Nie, nie pytajcie, nie pytajcie, źle wjechałem w piłkę.
<laughs>
Ale w ogóle oni wyszli i teraz trzech innych typów dołączyło chyba.
No.
No tak, bo to dołączyli, ale mam wrażenie, że to ktoś nam takie ładne okienko z naszej drużyny strzelił.
Ja. <laughs>
<laughs> No dobra.
Jacob, nieważne jaka bramka, ważne, żeby strzelić, nie?
Ważne, że bramka.
No, dokładnie. O.
O nie. Nie mów, że to wpadnie.
Wracam? Nie. Nie wejdę.
<laughs>
Nie miałem szans. Nie miałem szans.
Ja.
Sorry.
I'm so sorry.
<laughs> Śpiewasz sobie?
Tum, tum, tum.
Zaśpiewam sobie teraz Justina Biebera właśnie.
Dobra. N2jxiom i Dev, lecicie.
Mhm.
Lecę, lecę w ciemno. O! First touch.
Wrzutka?
Dawidzie, jakie ty przyspieszenie masz.
Zielony.
Same zielone.
Ogólnie jesteś sam z tyłu.
Dobra. Olem przerzucił to nade mną.
I przerzuciłem nad
Ale dobra.
Dobra, tyknąłem go, tyknąłem go, wybiłem go.
bramką, super. Kontra? Nie, uwaga. Jacob jest w bramce, także tracimy bramkę. Nie, uuu.
Nice, nice, ładnie.
Co powiedziałeś właśnie w tym momencie?
No, tak właśnie myślałem, że... O, gol! Nie.
Weź sobie L1 włącz, zobaczymy, co wtedy powiesz.
Co jest L1?
No, statystyki.
<laughs> L1.
Super, ktoś to...
No stary, no. Ej, przy asystę zaliczyłem przy pierwszej bramce. Czemu nie mam?
Ja zaliczyłem asystę przy tym. Ja mam dwie asysty. Ja wam tylko podaję. Wy wykończacie.
Wow.
Jak krążek poleciał.
Z drugiej strony bijam?
Ładnie, panie Dawidzie.
Albo strzelę w sumie.
No.
O! Gol.
No, to no comment.
No, proszę.
Jak ja lubię, jak po prostu strzelam sobie taki niewypał, gdzieś leci sobie w bandę, po czym oni sobie to wbijają do bramki. No zobacz, co to?
Ale to była mega ciężka piłka do obrony.
No.
<laughs>
Kurde. Ci tam w bramce odwalili jakąś paraolimpiadę w ogóle.
Dawaj.
A, ra, ra.
O, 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 o.
To będzie ciężka piłka. Znaczy krążek.
Nie, bo ona w ogóle nie trafi. <laughs> Czasem po prostu...
Okej.
N2jxiom.
Dobrze.
Chciałem sprawdzić swój refleks.
Swój czy mój?
Twój.
O, biegam na wrzutkę.
O, to jest piłka w bramce. Piłka w bramce.
No ktoś też wyszedł, znowu się pojawił. No, <laughs> nie.
No nie.
<laughs> Co wy tu wytrzymacie, nie?
Serio?
Co za warzywa.
Nie!
Ale gościu to wybił teraz.
Wow, wracam. O.
Nie, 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 nie.
O, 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 o.
Panie! Epic save dostałem, ale mimo tego faula.
<laughs> Panie!
Ja pierdzielę.
Epic save, ale co z tego?
Ale zobacz, patrz. Bo ja tu obroniłem, zobacz, pyk.
O! Aha, jeszcze raz to zbił gościu.
I tam gościu wleciał górą, no.
No.
Ajajaj. Dobra, ja lecę, czy nie wyleci się?
Nie, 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 ja zostaję, ja zostaję.
Ja lecę.
Wrzutka? Jeszcze jedna pójdzie chyba, o ile dojadę.
O, w sumie.
Patrz!
Nie, nie, za szybko leci.
Nie, nie ma nikogo.
Naj!
O! O kurde, latam.
Clearball, nawet nie wiedziałem, kiedy go zrobiłem, ale okej.
Nie!
Dev! Dev!
Dobra, wybiłem.
Tak!
Stary, panie Dawidzie, proszę zaprzestać.
O nie.
No chciałem to wyprowadzić stamtąd.
Okej. Jeden u nich stoi totalnie. Okej, oni chyba nie wiedzą, co się dzieje za bardzo.
<laughs> Ja pierdzielę. I boosty próbuję zebrać i nie wychodzi mi to za bardzo.
Panie Dawidzie, to jest nie czas na zbieranie boostów, to jest czas na walkę.
I teraz! Jeszcze raz! Patrzcie, wrzutka. Patrzcie, panowie.
O, dobre, dobre, dobre.
Gol. Nie wejdzie! A myślę, że tak fajnie się ten odbije.
<laughs>
Oj, oj.
<laughs> What?
Z kim ja takiego crash testa zaliczyłem?
A, z Jacobem.
Ze mną.
No, dobij to ktoś?
No, ciekawe jak.
O, chociażby tak.
Teraz?
No, ne.
Nie!
Brawo, N2jxiom. Spróbuj to wrzucić.
Nie jest takie łatwe tu manewrować.
Ja.
O, macie wrzutę.
No nie ma, staramy się po boosta pojechali oboje.
Ale tu jest kopanina, ja pierdzielę.
Nie!
Dobra, to jest i tak
Teraz leci wrzuta.
No, no, strzelaj!
wygrany mecz, ale...
Dev!
Nie! Teraz, N2jxiom.
Nie, nie!
Nie!
Dobra, wygrane, wygrane, wygrane.
Patrz, nie dali strzelić.
Ale dobra, wygraliśmy, ładnie.
Ale, no dziwne to było, dziwne.
Tak jest. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek Rocket League. Mam nadzieję, że hokej wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ze mną był N2jxiom i Dev.
Cześć, znaczy na razie.
Witamy, no. Na razie tak, dokładnie.
I na razie.
Dzięki za oglądanie.
Yo.